Marina Łuczenko z torebką za sto trzydzieści tysięcy zapisuje Liama do warszawskiego przedszkola. Ile zapłaci za czesne? I to jest luksus. Ale nas też stać na luksus, bo będziemy dzisiaj pić kawę za dwieście pięćdziesiąt złotych i jagodziankę za chyba tak samo dużo. Także nas na tym kanale na luksus też mniej was stać. Odnowiłem kolekcję kawy, tych, które lubię najbardziej. Oczywiście kupiłem jedną czy tam pięć. To jest moja ulubiona kawa, o której już mówiłem wam, z Kuby. Bardzo ciekawa historia, bo tej kawy, przez to, że Kuba ma eksport kawy znacjonalizowany, no to w całej Europie jest tylko trzydzieści worków i między innymi palarni Coffee Roasters na Filipa dziewięć chyba. Jest też jeden worek tego i wypalają to tam są toffee, czekolada, taka nuta e, cygar e, kubańskich w tym, bardzo kremowa, bardzo taka gęsta, bardzo przyjemna. trzy po trzy to jest z tej samej palarni i to jest trzy po trzy, to jest taki blend arabiki robusty z Indii, Kolumbii, Brazylii i to jest taki blend jak e, w kawiarniach w Mediolanie albo ogólnie we Włoszech. Tak pięknie migdałami e, ta kawa espresso pachnie od razu, jak ją dostajecie w gorącej filiżance, to to jest dokładnie taki e, smak. Etio- jak widzicie, jest tu dużo kaw, no bo mamy różne dni i różne momenty i chcemy się wtedy napić takiej kawy, jaka, która pasuje do naszego trybu dnia. I to jest Etiopia. I ta Etiopia jest też bardzo słodka, ale też ma taki owocowo, owocowy aromat i bardzo dobrze się łączy z mlekiem. Nie jest taki nudny, nie jest taki tylko słodki. Bardzo też lubię kawy, nie wiem czy znacie, z Coffee and Sons, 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 Coffee and Sons, Coffee and Sons. To jest słodki shot i mieszany mleczny, mieszany mleczny klasyk. Coffee Roasters z Krakowa, genialna. Nieważne jaką kawę robią, ona jest zawsze tak wypalona, że to jest jakieś takie intensywnie, gęsto przyjemne. Z takich kaw, które jeszcze lubię, to La Kawa. Oni mają takie zawsze super przyjemno, luksusowe opakowania. Na przykład ta, to opakowanie, oprócz tego, że tam y, panowie i panie nie za bardzo dbają o marketing, więc nikt nie wie o tej palarni, to jeszcze opakowania są takie, że muszę to przesypywać do jakiegoś hermetycznego, no bo nie da się tego zamknąć. To jest bez sensu. To co najciekawsze, to jest moje ulubione hobby, hobby. Co się stanie, jeśli przesortuję produkty w tym sklepie od najdroższego do najtańszego? I wyskoczyło mi to. Pomyślałem sobie, kurde, kilo takiej kawy to przyjemne. A trochę czytałem o kawie z Jamajki i wrzuciłem do koszyka, ona kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych i się okazało, że to jest dwieście pięćdziesiąt gram, czyli tyle co to. A ta kosztuje pięć razy więcej. Dlaczego ta kawa jest taka droga? Okazuje się i też napisaliście mi o tym, i to jest bardzo ciekawe i zacząłem to sprawdzać, czytać, eksplorować tę wiedzę. Ta kawa jest super popularna w Japonii. Japończycy, jak wiadomo, baryści w Japonii mają ultra zamiłowanie do precyzji, procesu. To wszystko jest zawsze sterylne. Tam dbałość o detale jest doprowadzona do absurdu. Wygląda to absolutnie fantastycznie. Jeśli macie okazję zobaczyć na YouTubie jakichś baristów, którzy są z Japonii, albo kawiarenki małe, które się specjalizują w espresso i tylko kawach, to zobaczcie, jak oni pracują. Robotyczna precyzja, z jaką to się wszystko odbywa. I teraz Ta Jamaica Blue Mountain Origin, e, Blue Mountain Origin e, z jakiegoś powodu jest w Japonii super popularna do tego stopnia, że cała ta uprawa kawy eksportuje się do Japonii w jakichś osiemdziesięciu pięciu procentach. Nie ma już nigdzie więcej. Tam po prostu to jest szał. Do tego stopnia, że w Japonii jest święto dziewiątego stycznia, które się nazywa Jamaica Blue Mountain Day. Japonia, nie byłem jeszcze w Japonii, bardzo chciałbym tam pojechać głównie z powodu tego, dlatego też ci sushi ma, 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 masterzy są tak wspaniali i Japończycy uwielbiają jakość, ale też za tę jakość są w stanie zapłacić, dlatego Japonia jest dosyć drogim krajem do bycia w nim. Ten dzień ustanowiono na cześć roku chyba sześćdziesiątego siódmego, gdzie przybył do Japonii największy transport właśnie z Jamajki tej kawy do nich, bo oni się dopiero odbudowywali z kryzysu powojennego, czyli coś luksusowego i oni w końcu mogą sobie na to pozwolić, więc stworzą wokół tego całą celebrację. I wspaniała moda na to do tego stopnia, że właśnie osiemdziesiąt pięć procent całej tej uprawy, chyba najdroższej kawy, jaką znalazłem w markecie. Nie mówimy o Kopi Luwak, o tej, którą przeżuwają biedne zwierzątka i te zwierzątka niestety na tym cierpią, wszystko na tym cierpi, ekologia na tym cierpi. Nie mówimy o Kopi Luwak na tym kanale tu. Ta jest chyba najdroższa zaraz po niej. Podobno dlatego, że też jej unikalny smak, czysty aromat jest taki fantastyczny. I żeby to sprawdzić, no to musimy zrobić espresso. Zakupiłem sobie nowy ekspres, nową wersję tego ekspresu, bo moim ulubionym ekspresem aktualnie jest Flair dwa Pro i jest jego bardziej wyrafinowana wersja, Flair pięćdziesiąt osiem, który ma trochę nową, nowszą konstrukcję. Jagodzianka, muszę ją odłożyć w bezpieczne miejsce. To jest najdroższa chyba rzecz na tym stole. Nie bójcie się, on nie jest w stanie uszkodzić skóry. To nie wyrzuca-, nie wyrzucajcie tego, to się rozpuszcza w wodzie te pianki. Podobno człowiek starzeje się wtedy, kiedy nie jest już sk-, zdolny do zaskoczeń. To mnie zaskoczyło, bo większość tych pianek się rozpuszcza w wodzie, okej? Także tak. Jest też podgrzewany już, e, automatycznie. Coś tu jest narysowane, ale zupełnie to nie jest adekwatne z tym, co tu jest moim zdaniem. Hmm. To, czym się różni poprzedni, ten poprzedni model od tego modelu, to to, że całą tą głowicę nie trzeba już grzać samemu, wyciągać tego i czajnikiem, wodą, bo ważne jest, żeby urządzenia z kawą związane były gorące, dziewięćdziesiąt dwa stopnie trzy. Więc tu to robi maszyna, ta sprytna. W zależności od tego, co tu ustawimy, to on grzeje to albo mniej, albo bardziej. To nie jest to wykonane tak luksusowo jak torebka Mariny, ale jest ogólnie bardzo przyjemne w dotyku. I Flair to jest bardzo ciekawa, e, sprawa, bo to jest bardzo adekwatne do japońskiej kultury i myśli technicznej, czyli minimalizm. E, sprzęt, który jest w stanie zrobić kawę i espresso na poziomie maszyn, które kosztują piętnaście tysięcy, dwadzieścia i więcej, a kosztują znacznie, znacznie mniej. Otwieramy, już nie poszło najlepiej.
Jezus, te nasionka są takie drogie, że w zasadzie słychać złotówkę każdą, jak się je przesypuje. Espresso, co ciekawe, chyba jest około trzydziestu czterech nasionek. Waga do kawy niezbędna, bo osiemnaście gramów potrzebujemy. Dobrze pachnie. Wyglądają ciekawie, bardzo dobrze, tak jak kawa speciality, czyli każde ziarenko oczywiście jest pełne, nieukruszone. Cholera, to jest czysty blat. Zazwyczaj pierwsze espresso jest do wyrzucenia, dlatego że nastawienia tego młynka były pod inną kawę, między właśnie tą kubańską. Wyrównujemy. Ładnie. Zapiąć. I ponieważ kawa się przelewa, to znaczy, że jest za grubo zmielona. Damyt. Teraz już wygląda ok. Jest już krema, jest już wszystko. Dlatego espresso jest tak frustrujące, bo granica pomiędzy tym, że jest bardzo dobre, a jest kwaśne albo gorzkie, a takie nie powinno być. Kwasowość ma mieć, ale nie może być kwaśne. Jest yy, minimalna, no. Wasze zdrowie. Jest dobre, bardzo dobre. Słodkawe, ale jednocześnie takie pobudzające, bo jest dużo e, nut owocowych, właśnie tej pomarańczy. Przyjemne. Czy to jest warte tej ceny? Oczywiście, że nie. Bardzo jest podobna kawa Brazylia tak naprawdę do tego. Oczywiście trzeba jeszcze skalibrować trochę lepiej ekspres i młynek do niego. Jest w niej coś unikalnego. Ale czy to jest warte tych pieniędzy? Zdecydowanie nie. Moja Kuba jest dużo lepsza. Ale ja akurat lubię bardzo owocowo-czekoladowe rzeczy, wiadomo. No. Co ciekawe, ponieważ ta kawa jest tak cholernie droga, to podstawka do aparatu to jest książka Napoleon Hill Myśl i bogać się. I tego wam bardzo serdecznie na tym kanale i w tym odcinku życzę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, ale napiszcie mi, jakie są wasze ulubione kawy w ogóle, albo czy zdecydowalibyście się na, na zakup tak, jak to pasuje w ogóle, teraz dopiero widzę, absurdalnie drogiej kawy, gdzie do końca trudno jest usprawiedliwić smak ceną, bo wydaje mi się, że smakuje trochę jak Brazylia. No ale w Japonii, jak pojedziecie do Japonii, ja bym chciał pojechać do Japonii, no to tam jest jej bardzo dużo. I myślę, że z mojej wycieczki do Japonii to na razie musi mi wystarczyć. Piszcie w komentarzach, co uważacie i czy lubicie w ogóle takie odcinki o kawach, jak testuję różne sobie smaki. Pamiętajcie o tamtych, które wam pokazywałem poprzednio, są warte tego. Dawajcie znać w komentarzu i piszcie, ja wam zawsze odpisuję i tam zawsze jest przyjemna baza wiedzy i konwersacji w tych komentarzach, także was zachęcam i życzę wam dobrego dnia i weekendu. Trzymajcie się. Pa!